No siema, siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku T F T. Yy, dzisiaj zagramy sobie nowy tryb, który się nazywa Double Tap. Dlaczego? No bo jeszcze nie... Ej, ja chciałem przeczytać, co się dzieje na tym Double Tapie. Halo? No dobra, już się nie dowiemy. Double Up, znaczy. Okej. Okay. Nie zagramy sobie Czonkiem. Czonk jest przepotężny, a ja na sam start nie chcę niszczyć jego reputacji. Ostatnio Czonkiem zaczynam wygrywać co chwilę mam. Yy, na odcinku chyba było drugie. Później jak grałem tym takim lisim ogonem, to przegrałem i miałem szóste i piąte. Później jeszcze raz zagrałem Czonkiem, miałem drugie. Więc potężnie. Mm. Weźmiemy sobie Fufę. Fufą zagramy. Wybuch też trzeba zmienić trochę, bo już yy, przestarzały jest na smoczą szarżę. No i co? No i można lecieć. Można lecieć na Double Up Beta. Yy, coś tu jest ciekawego. Mam piąty poziom Battle Passa, więc jak możecie zauważyć, o, trochę gram, ale mało tam. Tak z meczyk dziennie, gdzieś tam wieczorkiem. Więc jeżeli o to chodzi, to ja się za dużo nie angażuję w to. O, jest chyba szansa, że tam nikogo nie dobierze. Sadkę. No nie. No chodź na double upy. Dobra, nie chcesz co spieprzać. Zagramy sobie w takim razie Hyper Rolla. Szybsza rozgrywka, zaczyna z dwudziestoma punkt. Co? Dobra. Porąbany tryb. Ale zagramy. Może tutaj chociaż szybciej dobierze. O! Mówiłem? Dobrze, mamy tutaj Kretonura podniebnego tańca, rzecznego duszka, komisar, kosmiczną piratkę kosmalarnicę, najlepszego dzioba... Co? Dziobak?
Niezdarny kras Kretonur, Triumfalna Siekiera i Pixie Mandor. Kto gra dziobakiem C siedem Hunter? O, jest Eluczek. Ja pierdzielę. No, jest Eluczek, jest kosmiczna, ale tu mamy tak... No dobra, no jest jakaś szansa, tak tym bardziej to jest mój pierwszy mecz na tym Hyper Rollu, ale tak patrzę. Uff. Ich H P i tak, no, znaczy nie H P, tylko levelach i tak może, może mi się jednak udać. Zapraszam też na streamy oczywiście na Twitchu. Bardzo serdecznie. Twitch Haskeusz. Q. Dobra, biorę go. Co ja tak szybko chodzę? Weź się może uspokój. Dobra, stawiamy Gravesa. On nie jest na daleko? Chyba w sumie nie, bo masz shotguna, nie? Co to to? Co on na uszach lata? O, takie, takie buty. No dobra. Mm, e, bum. Myślę, że tak może być. Dobra, y, przedmioty, przedmioty gold. Co to jest? Zdrowie. Zyskujesz następującą liczbę cygł ćwiczebnych, ok. Dobra, jeden dodatkowy złomiarz, czyli trzeba iść pod złomiarzy, proste. Mm, Eko, eko wchodzi. Eko, eko. Mm, co ja tu mam? No nic nie mogę stworzyć, tylko oszczegin go. Dobra, Ez Ezreal. Mamy Ezreala. Złomiarzy, tak? Złomiarz, mamy złomiarza. Aha, bo już gram. Nie no, jak ja przegram tą pierwszą rundę, on ma jednak za mocny ten skład, jak na to, co ja reprezentuję sobą. Eko to jest... O Boże. Eko to jest asasyn i on skacze na plec. Nie zauważyłem tego. Tak go stawiam, wiesz, na środku, leć sobie, Eko. Dobra, pas giganta. Prawda? No złomiarz zabójca, no jak nic. Dobra, tu tak to trzeba robić, tak to trzeba robić, tu nie ma żadnych premii, nic, żadnego gówna. Yy...
Złomiarz, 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 Ezreal. Dobra, nie ma źle, nie ma źle. Graves. Ale Gravesa to ja wywalę. Ale kurczę! Ja nie chcę co chwilę stawać po dwa hity, bo to jest właśnie riski, riski rozgrywka. A też myślę, że jak dzisiaj już zagraliśmy jednego tego hyper, hyper rolla, no to myślę, że zagramy i dwa, albo po prostu będzie krótszy odcinek, no bo no coś sobie nie wyobrażam, żeby na hyper... No dobra. Czyli dobrze poszło tym hyper rollu. Dobra, bierzemy tego Blitzcranka. Ekko też niech sobie tutaj będzie. Flix. Okej, i teraz możemy dać w sumie go. Czy on jest złomiarzem? On jest złomiarzem, no to tak możemy zrobić. Dobra, jakoś sobie ich poprzestawiałem. No czemu on gra samych asasynów? Co to ma do rzeczy, no? Jak, jak to ma być się sprawdzać? Znaczy, no sprawdza się z tego, co widzę, ale dlaczego? <laughs> Jakby co to mu daje? Oprócz tego, że wygrał ze mną teraz. A, co tu się dzieje? Patrzę sobie w kodzie, nie? Zestawy gratis i te wszystkie zestawy gratis są płatne. Więc o co chodzi w tym gratis? No dobra, też weźmiemy pas giganta. Ja wszystko wiem, co ja robię, spokojnie. Tu, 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 tu. Graves. A, bo ja nie mam już Gravesa w teamie. Już mam. I tam premia złomiarzy mi zejdzie lekko, ale to jest, wiecie. Czy to jest Ekko też? I to jest Ekko. To akurat mi się najmniej... Yy, dobra, nawet nie wiem, co ja miałem powiedzieć. Żeby zrobić teraz y, plemienną zbroję, bo ona daje dużo, dużo tego. Nie. Plemienna zbroja, nie słoneczna peleryna, tak, ona daje dużo H P. Yy, naszej jednostce. Ja już dostaję tak mocno w ciry, że to aż nie wiem.
O, jesteś za darmo, rzeczywiście. Odbierz zestaw. Dobra, Gravesa mam, bo używam, to sobie go wezmę tu. Tutaj sobie kogo jeszcze nikt. Ziggs. No dobra, jeszcze zanim sobie cokolwiek, to ja tak. Tutaj już dam Ziggsa. Ja muszę go jakoś... A, bo on miał dysz pas, dobra. No to teraz co ja mogę stworzyć z tym czymś? O, mogę zrobić podwójną... Nie. Już mi się usunął tamten pas chyba jednak. Dobra, twoja drużyna jest traktowana jednego osiłka więcej. Czekaj, ja mam... Ile ja mam osiłków? No dobra, no nie wiem. Dobra, możemy dać tą tarczę. Ten, ten jajoi się trochę przesunie. Mamy tego trundla za niego. Jest większy levelem. I czy on jest... O, i nawet jest złomiarzem. No to świetnie. No, ostrze nieskończoności. Ono jest dobre, ono jest dobre. A Herold? Chcę zobaczyć, co robi Herold. Daj mi zobaczyć. Ja przypadkiem nie dostałem aż cztery? Nie, bo to mi się nie zgrywa z tamtym. Dobra, trzeba dać coś nowego. Janana. No nie, to Trundle. No to Ekko, bo w sumie już nie gram tym Ekko. A już mam sześć na sześć złomiarzy, to... Mogę teraz iść po coś innego. E, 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 co to? Złoto, pas giganta. Blitzcrank.
Dobra, tutaj szybko trzeba teraz zrobić kolejny pa, y, pa, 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 a on się od razu coś zrobi, dobra. Trzeba mu coś z tym pasem zrobić. Robi mu się tą rękawicę. Teraz mu się zrobi tak. Fajnie. Na niego się zna... Na niego się tak nałoży. To są jego rzeczy, to co on tak? Czemu tego nie zbiera? Dobra, Graves. Mm. Dobra, jest Ezreal. Mam Ezreala Silver jednego. Jeszcze jeden by się przydał. Udało się. Zajebiście. Robię siano, robię biznes. Dobra, Gravesik. Kolejny. Mamy Ziggsa też. Super. Już prawie mamy Ziggsa na tym super poziomie. I to już się nic nie stanie. Okej, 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 okej. Jest taka szansa, że ja mogę teraz wlecieć w sumie. Czemu już nie ma tego koła? To koło już nie istnieje? Na tym trybie? Szkoda. O, chyba, chyba mi się uda. Chyba mi się to może udać jednak. Szybki, szybki comeback? Jest taka szansa, bo pokonałem chyba tego najlepszego, co jeszcze nie dostał od nikogo. Dobra, co ja teraz potrzebuję? Potrzebujemy, tak, Blitzcranka oczywiście. To jest, myślałem, oczywiste. Okej, okej, okej. I musimy szybko tego Ezreala zrobić. A co w ogóle Cho'Gath robi? Varus nie, Wiktor też nie, bo nie mam jeszcze na niego miejsca. Czy mam? Mam, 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 mam. Dobra, muszę szybko coś sprzedać. Tego gościa sprzedam. Wiktora chciałem postawić. Coś mi się nowego... Aha, kolejny Ezreal. Okej, okej.
Yy, otrzymujesz siłka, twoje jednostki bez przedmiotów zyskują czterdzieści pięć pancerza i odporności na magię. Twoje jednostki, które zaczynają walkę w, dru-, w dwóch pierwszych rzędach, zyskują czterdzieści punktów obrażeń do ataku. Okej, to się chyba przyda. Jeżeli dobrze zrozumiałem, o co tu chodzi. Dobra, trzeba ciebie wymienić. Pik, pik. No i co my teraz mamy? Adeptów Arkanów, fajnie. Mhm, mhm. Ostrze śmierci, no to ostrze śmierci nałożymy mu szybko jeszcze. Wiktor. Aha. Jeżeli Wiktor też bije na odległość, a bije, no to już się nie polubimy, mordo. Nie, to chyba jest jego, to chyba jest jednak jego. No dobra, tu mogę przegrać akurat, znaczy no w sumie nie mógłbym, ale no... No niestety nigdzie nie było ani Ziggsa, ani Ezreala. A szkoda, przydałby mi się bardzo Ezreal. No i tutaj już mogę akurat przegrać, tutaj akurat no nie tyle co mogę, co przegrałem. On ma dwa pasy giganta na nim? Powaliło go coś? Widzieliście, jak sobie dodał nagle w trakcie walki? Jaki z niego dziwak. Janana, nie? Bo ja gram Jananą, ale... No nie mogę, przykro. Mi się trochę zrobiło, ale muszę szybko pod tamtych pójść. Natomiast tamtych nigdzie nie mogę znaleźć. Już mam za wysoki poziom i żeby nawet ich szukać, a mi brakuje tylko jednego Ezreala. No pod tego Ziggsa byłoby trudniej, ale jakbym już miał Ezreala, by mi się dużo zrobiło miejsca. Myślę, że to też głupie, że ja tak ciągle dążę pod tego Ezreala, bo teraz w sumie, ale jedna Jananana też by mi nic nie dała. No i no mój, moi koledzy pozamarzali. Dają za dużo na odległość bijących, a za mało tak na blisko. No i dobra, już po gierce. No cóż, no siódme miejsce. No tak byś nie miało. Ale już tak wyszło.
No cóż, no dobra. Yy, co to jest krąg szarości? A, bo to są też takie jakby te. Okej. Spoko. Szósty poziom. O nie. Super, że mam szósty, ale tak naprawdę go nie mam. Coś pewnie zrobiłem. No dobra, cóż. Poszło jak poszło. Nie ma, myślę, sensu odpalenia kolejnej, bo film byłby za długi. Więc żegnajcie i do następnego filmu z T F T.